Więc przynależy mi na ostatek, czcigodni wierni, godzinę dopełnić i powiedzieć, że daj Boże są znaki bycia dobrym pasterzem, który ma obowiązek być i ojciec rodziny wobec dzieci, i ksiądz w sytuacji, które mnie spotkały. Zostałem przez pana kuratora Patryka Mizgalskiego posłany najpierw do odrabiania kary ograniczenia wolności w wymiarze 30 godzin miesięcznie od 11 bodaj, znaczy pierwsze było od 2 stycznia do któregoś tam, no 6 miesięcy, co miesiąc 30 godzin, do hipodromu tutaj w Poznaniu. Tam się stawiłem drugiego i tam mnie nie chcieli, bo powiedziałem, że będę w sutannie pracował. Pan Mizgalski, w związku z tym kurator zdecydował o przeznaczeniu mnie w inne miejsce, z tym, że złożył ciężar, że to, że tam nie podjąłem pracy, wynikało z mojego migania się, a nie z odpowiedzialności pań, które po prostu zadecydowały, że nie chcą księdza pracującego w sutannie i nie chcą mnie, który będzie im mówił, że jak dwóch gejów z sobą żyje, to jest to grzech śmiertelny. A to usłyszałem. W związku z czym pan Mizgalski skierował mnie do zakładu komunalnego w Tarnowie Podgórnym, co było zupełnie innym skierowaniem niż to, które w mediach podano za sprawą Gazety Wyborczej, że gdzieś do jakiegoś szpitalu MSZ-u. I powiedział mi słowa, jeżeli ja tych rzeczy nie rozpowiem, to być może mnie tam nie będą szukać. Pytałem, czy mam zakaz powiedzenia. Absolutnie nie. Więc skoro nie mam zakazu, a dwa miesiące już nie mówiłem, to należy powiedzieć, z jakiego powodu. Stawiłem się do tego zakładu tam. Podjął mnie bardzo poczciwy człowiek, pan Stanisław, stąd w modlitwie tutaj była modlitwa za pana Stanisława, który miał poważny problem, jak ma zatrudnić księdza. Okazało się, że ten problem nosił już w swoim sercu od dłuższego czasu. Nawet wynikałoby, że informacja, którą rzecznik podawał, że będę pracować w MSZ-cie, na pewien sposób była taką rzuconą jak mięso. Weźcie się tym, zapchajcie, dlatego że pan Mizgalski twierdził, że on tej decyzji jeszcze do MSZ-u mnie nie podjął, a wyszedł do MSW, a rozmawiał z owym panem z tego zakładu dużo wcześniej, nawet na miesiąc czy dwa, zanim ja się o tym dowiedziałem. Więc ten pan Stanisław się biedził. Jak w zakładzie, w którym tam ścieki wywożą i tak dalej, gdzie ma księdza tam dać do roboty? I się różnych ludzi dopytywał. W związku z czym, jak ja się tam udałem, Udałem się w obecności Pana. Pan nas nie wyrzucił Pana. Nie powiedział, że to ja mam do księdza, to się Pan wynosi, tylko Pan był świadkiem rozmowy. Powiedział, co ja księże mam z księdzem zrobić? Jak sobie ksiądz wyobraża to odbywanie kary? Ja mówię, ja sobie nie wyobrażam inaczej, jak tylko tak, jak tu jest napisane, że ja mam odbyć karę, więc to jest w jakiś sposób Pana rolą, a nie moją. A Pan skierował, Pan Stanisław, do mnie słowa: proszę księdza, czy ksiądz tu zna w okolicy jakiegoś kapłana, który by po prostu księdza przyjął, żeby ksiądz tam pracował w ogrodzie czy przy kościele? I jakby tak było, to ja księdza tam poślę, będę tu podpisywał, że tak wykona ksiądz karę. Ja mówię, wie pan co, jest to możliwe, bo ja tu pracowałem w okolicy. Sokolniki są 10 kilometrów od Tarnowa, 12. I znam proboszcza z Kaźmierza, który mnie nawet zapraszał, konferencję głosiłem tam dla księży w dekanacie, jako przybyły salezjanin. I ja mógłbym poprosić tego kapłana, z tego wiem, co to się nie zmienił, ale podejrzewam, że ani on, ani żaden z innych księży nie chcieliby, żebym ja tu pracował, bo będą mieli z mojego powodu kłopoty. No i pan zaczął mieć biedę. W mojej obecności, a pyta, a w miejscu, gdzie ksiądz mieszka? Mówię, mieszkam tutaj Baranowo u pana. To tam co? Mówię, no to nic. I dzwoni do pana sołtysa i dzwoni do pana radnego. I przy mnie dzwoni. Znaczy ja słyszę, że żaden z nich no nie chcą księdza, nie chcą kłopotu mieć z mojego powodu. I dzwoni do kapłana. Nie wiem, czy mi mówi, że dzwoni, to co ja mam zrobić? W każdym razie zaczyna rozmowę pochwalony, nie mówi pochwalony Jezus Chrystus, grzecznie pochwalony. No i efektem jest, że posyła mnie do księdza o imieniu Adam, który buduje kościół w Lusówku, parafia świętej Rity, który to ksiądz każe, żebym przyjechał. Udaję się na tą rozmowę i pytam, dlaczego ksiądz się zgadza, żebym się do księdza tutaj zgłosił. Pan Stanisław mnie tu przysyła. I ksiądz Adam, młodszy ode mnie, chciał zacząć mówić mi na ty. Ja mówię, proszę, ja będę szanował, że ksiądz jest księdzem. Mówię do księdza, ksiądz jest młodszy ode mnie, proszę do mnie się zwracać księże i szanuję to. Dlaczego ksiądz się w jakiś sposób zgodził, żebym do księdza przyjechał, żeby ksiądz mógł mi pracę dawać? Ksiądz powiedział, bo nie chcę, żeby ksiądz poszedł do więzienia. A wiem, że księdzu grozi więzienie.
Powiedział mi też ksiądz Adam, następnego dnia, jak się udałem do pracy, wykonałem pracę w limicie już za marzec, za kwiecień, więc został mi właściwie jeden miesiąc i już bym, jakbym dobrze się z pracy wywiązywał, to mam tytuł poprosić o skrócenie tego czasu, jakbym 3 miesiące. Więc pracowałem już w marcu, a teraz w kwietniu wykonywałem pracę w ogrodzie, dwie kaplice porządkowałem, jeden dzień na budowie kościoła dla nowej mszy, drut kręciłem taki zbrojeniowy. No za każdym razem po 6 godzin, właściwie na 10 minut robiłem sobie przerwę taką, że piłem tam herbatę, zjadałem kanapki. Starałem się solidnie pracować i ksiądz okazał mi ten jakiś taki no, wzgląd, który mówi, bo nie chcę, żeby ksiądz poszedł, ksiądz Adam, do więzienia i mówił, że jak pierwszy dzień widział mnie ojciec księdza, który pomaga tam na budowie przy tym kościele, nie można mówić, że to kościół jest Boży, tylko kościół ludu Bożego dla nowej mszy, no ale kościół budowany, to ojciec mówi, ksiądz Adam, że się popłakał, czyli z jakiegoś przejęcia takiego, że zdał sobie sprawę, że to jest los księży, wśród których ma swojego syna, kapłana, z którym budują kościół inni panowie w słusznym wieku, emerytowani. Że los dobrych pasterzów za chwilę będzie, pasterzy, za chwilę może być w więzieniu w Polsce. By było prawdziwe słowa, które mówiłem, że polskie sądy i policjanci będą wykonywać te zadania, które kiedyś musieli wykonywać carska ochrona, pruski tam policjant i faszystowski. Będą to robić jak bezbożni są, wykonają to bez niczego. Nie zmienia to, że my jesteśmy obowiązani być dobrymi pasterzami. Więc może się wkrótce okazać, że dobrych pasterzy trzeba będzie szukać w więzieniu. Albo pod ziemią, zakopanych w grobie. No, mogą być po zakładach psychiatrycznych,